Przedstawię Państwu moje doświadczenia z leczenia maścią Sutrihil, maścią hydrofilową. To, co dzieje się w ranie, to jest wielkie, wielkie zamieszanie. Każda rana, bez względu na to ostra czy owrzodzenie, przechodzi przez etap wolnych rodników aktywnych metaloproteinaz, wywołując objawy klasyczne infekcji. Jeśli nic nie zrobimy na tym etapie, dochodzi do degradacji tkanek, zasadowego, wzrasta pH rany i kolonizują ranę drobnoustroje. Zakażenie następuje etapami. Pierwsze dwa przebiegają bezobjawowo. Infekcja miejscowa to są objawy klasyczne infekcji, zwiększone zaczerwienienie, obrzęk, zwiększona miejscowo temperatura i ból. Przy infekcji rozprzestrzeniającej do objawów klasycznych dołączają się objawy kliniczne, czyli zaczerwienienie tkanek poniżej 5 cm wokół rany, ból miejscowo, podwyższona temperatura, rozpad tkanek, zwiększony wysięg, odór, brak gojenia, kieszenie, krucha i przebarwiona ziarnina. W zakażeniu ogólnoustrojowym do tego się dołącza gorączka, hipotermia, hipotensja, leukocyty w powierzchni 10, w polu widzenia, drobnoustroje powyżej 10 do 6 i CRP powyżej 13. Żywicę, jaką my znamy, z dawnych czasów był taki syrop sosnowy dla dzieci, przeciwdrobnoustrojowy i wykrztuśny. Bursztyn, żywica, czyli bursztyn, przez różne narody nazywana jest różnie. Posiada ładunek elektryczny, można go naelektryzować, łatwo się kruszy, jest ciepły w dotyku. Od starożytności był zalecany przy reumatyzmie, astmie, wysokim ciśnieniu, gojeniu ran, bezsenności, nawet po regulacji hormonów tarczycy. W dermatologicznym języku olej w wodzie o konsystencji żelowej i o wysokiej penetracji tkankowej. Zawiera w swoim składzie 4 kwasy żywiczne, lignany, kwas pekumarowy, lotne i nielotne terpeny, olejki eteryczne, glikol polietylenowy, czyli makrogole. Do niedawna zawierała maść PVP, poliwinylopirolidon, ale producent stwierdził, że w długofalowym stosowaniu PVP osłabiało działanie kwasów żywicznych, więc ze składu w tej chwili ten PVP zostało wycofane, w jego miejsce włączono glicerol. Makrogole w Sutrihilu to jest makrogol 400 i makrogol 3350. Są to rozpuszczalniki, emulgatory, środki zwiększające lepkość ciekłych kosmetyków i leków. Jest rozpuszczalny w wodzie, hygroskopijny. Ma zdolność do trwałego wiązania i zatrzymywania wody z otoczenia, dzięki czemu pełni rolę rezerwuaru wody w skórze. Zwiększa zawartość wody w warstwie rogowej naskórka, poprawia nawilżenie, napięcie, uelastycznia skórę. Jest bezpieczny, biodegradowalny i uniwersalny, jest niejonowym surfaktantem, jest bazą preparatu, posiada swoje właściwości przeciwdrobnoustrojowe i biologiczne i wzmacnia działanie kwasów żywicznych i jest ich nośnikiem. Glicerol, czyli tak popularna gliceryna, posiada zdolność do homogenizowania składników, ma właściwości nawilżające skórę, jest silnie hydrofilowa, rozpuszczalna w wodzie i higroskopijna, jest środkiem przeciwzapalnym oraz łagodzącym. Natomiast lignany są rozpuszczalnymi w wodzie fitoestrogenami. Kwas i razem z kwasem pekumarowym należą do polifenoli, działają przeciwzapalnie i przeciwbólowo. Wzmacniają syntezę kolagenu, kwasu hialuronowego, stymulują reepitelizację, redukują wolne rodniki, aktywne formy azotu, redukują aktywne metaloproteinazy, poprawiają oczyszczanie ran, aktywują czynniki wzrostu, zwiększają proliferację fibroblastów i promują syntezę fibronektyny, kolagenu pierwszego i trzeciego. Dzięki temu, że są rozpuszczalne w wodzie, bardzo szybko penetrują tkanki. Jeden z kwasów żywicznych, kwas abietowy, posiada właściwości osteoprotekcyjne. Kwasy żywiczne mają działanie bakteriobójcze, są słabo rozpuszczalne w wodzie, a penetrację tkankową zapewnia im połączenie z makrogolami.
Ogólnie maść Sutriheal Forte jest bardzo, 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 bardzo uniwersalną maścią. Hamuje i redukuje biofilm. Hamuje ekspresję prozapalnych cytokin. Działa przeciwgrzybiczo przeciwko dermatofitom wywołującym infekcje skóry i paznokci. Ma zdolność penetracji przez płytkę paznokciową. Działanie ma podobne do antyseptyków, a przeciwzapalne jest lepsze niż w przypadku podania 0,5 mg deksametazonu. Sprzyja gojeniu owrzodzeń i ran, nawet tych, które nie są klinicznie zakażone. Bardzo szerokie spektrum bójcze. Gram dodatnie bakterie, w tym gronkowce MRSA, enterokoki wankomycynooporne, z gram ujemnych Proteus vulgaris, Escherichia coli, Pseudomonas aeruginosa, pleśnie i drożdże typu Candida. Coś, co jest rzadko spotykane w preparatach w leczeniu ran. Drobnoustroje różnią się poziomem wrażliwości na działanie żywicy, ale wszystkie są na nią wrażliwe. Żaden drobnoustrój nie wytwarza oporności na maść Sutriheal. Samo działanie maści jest podobne do działania srebra. Działają na tej samej zasadzie, ale maść działa szybciej, podobnie do środków antyseptycznych, takich jak podchloryn. Przeciwdrobnoustrojowe działanie żywicy drzew iglastych i srebra jonowego różni się od działania miodu. Diametralnie. Miód jest osmotyczny, obniża pH, natomiast srebro i żywica nie. Kilka przykładów z mojej praktyki. Mięsak goleni, nowotwór. Pacjent zakwalifikowany do amputacji po 3 zabiegach chirurgicznych. Jednoczasowo stosowano Sutrisept w płynie do pielęgnacji rany i Sutrisept w żelu na początku, później Sutriheal Forte 5%. Dobrnęliśmy do takiej wielkości i pacjenta zaczęto leczyć chemioterapią, bo mięsak siał na reszcie organizmu. Trudno mi powiedzieć, jak się rana, czy się rana doleczyła do końca.
Satelitarne rany w przebiegu piodermia gangrenosa. Bardzo trudna rana immunologiczna, a jednak w 3 tygodnie po zastosowaniu Sutrihilu w metodzie pod gazik, właściwie nie pod gazik, tylko pod opatrunek lniany, bo pacjentka była uczulona na gazę. Chciałabym zwrócić uwagę, że to się czasami zdarza, żeby zwracać na to uwagę, więc stosowałyśmy u pacjentki opatrunki lniane i w 3 tygodnie się te rany bezproblemowo zamknęły. Odleżyna. Praktycznie bez cech gojenia, z kieszenią dość głęboka, wałowate trochę brzegi. Po zastosowaniu maści Sutrihil w metodzie pod gazik w ciągu 4 dni nam się wypełniła ziarniną. 4 doby wystarczyło. Dzieciątko, 1,5 roku poparzone kawą. Po kilku tygodniach leczenia szpitalnego, ambulatoryjnego, mama przyszła do mnie po pomoc już w okresie COVID-u, bo chciano dziewczynce, bo to dziewczynka, wykonać przeszczep na tej klatce piersiowej. Początkowo tą skrwawioną, czarną ranę, ona taka jest przez sposób zmiany opatrunków poradni. Co drugi dzień, po wywiadzie z mamą, co drugi dzień jeździła do poradni chirurgicznej, gdzie zrywano opatrunek Aquacel z rany. Nie wolno zrywać opatrunków, należy je odmoczyć. Zastosowałyśmy na pierwszy opatrunek Sutrisept w żelu i opatrunek Solvaline nasączony Sutriseptem w Liwazel, taki chłonny na wierzch, żeby to rozmoczyć, żeby to zeszło. To jest zdjęcie po 2 dobach i od tego momentu mama robiła w domu opatrunki. Mama przychodziła tylko na kontrol. Zastosowałyśmy Sutrihil Forte i wilgotny opatrunek z Sutriseptem na wierzch. Otoczenie całe było smarowane emolientem Vitella Treox, to jest oliwa ozonowana z kwasem hialuronowym i w ciągu 18 dni mama ładnie wygoiła w domu oparzenie sama. Praktycznie bez blizn się obyło.
Odleżyna głęboka, krętarza kulszowego u pacjenta ze złamanym kręgosłupem lędźwiowym. Odleżyna z bardzo wielką kieszenią, z uszkodzoną kością kulszową, która się kruszyła. Początkowo płukano ranę akwitoksem i zakładano akwitoks żel, Urgoclean Rob i na wierzch był Zetuvit Plus. Na widoczną zewnętrzną część rany był Sutriheal. Do momentu, tak zaopatrywano do momentu, aż kość kulszowa pokryła się tkanką. Jak się już pokryła tkanką i kości były bezpieczne, to wtedy zmieniliśmy leczenie. Było mycie ubytku gazikiem z Sutriseptem. W dno zakładałam maść Sutriheal Forte, Urgoclean Rob, Zetuvit Plus. Po 5 tygodniach uzyskano wypełnienie przetoki ziarniną, zmniejszenie rany, pełne zamknięcie odleżyny po 4 miesiącach. I kolejna bardzo duża odleżyna, tak zwane uszkodzenie głębokie według skali NPUAP, którą rekomendujemy w naszych wytycznych. Po oczyszczeniu pacjent w ogóle bariatryczny po urosepsie z zakażeniem Clostridium difficile. Po oczyszczeniu chirurgicznym rana miała z kieszenią 70, niespełna 70 cm2. Była dodatkowa rana satelitarna, rana po ropniu powłok brzusznych i za jakiś czas w domu zrobił się ropień na drugim pośladku. Po oczyszczeniu chirurgicznym przez cały czas stosowano na etapie tej bardzo głębokiej odleżyny, w związku z tym, że nie można było dotrzeć do samego końca kieszeni, bo były mostki łączące tkanki, więc płukano rany akwitoksem D. Trudno było powiedzieć, co tam w dnie jest, więc nie można było zastosować sutriseptu, bo sutriseptu nie wolno, tak jak poliheksanidyny, nie wolno stosować na odsłonięte kości, stawy i ścięgna. Do ran zakładano maść Sutriheal Forte, kieszenie wypełniano nawilżonym preparatem Sutrisept, opatrunki Suprasol Pliquacel, Solvaline N pocięte na długie paski, jako wierzchni opatrunek Zetuvit Plus. Po 12 tygodniach Uzyskano zamknięcie rany satelitarnej odleżyny, niemal całkowite zamknięcie rany powłok brzusznych, pośladka lewego i prawy zmniejszył, ta duża odleżyna zmniejszyła kieszeń do 4 cm. Całkowite zagojenie tych odleżyn nastąpiło po 5 miesiącach. Sutriheal można stosować w ranach pourazowych, to jest rana pourazowa jamy brzusznej, przemywane Sutriseptem i maść Sutriheal Forte, gojenie 7 dni. Rany pooperacyjne, przemywanie Sutriseptem i maść Sutriheal, gojenie 12 dni. Dziękuję za uwagę.